Hej, witajcie, z tej strony Dragon. Dzisiaj zagramy sobie w remake Kangurka KAO z 2000 roku. Remake jest tworzony przez tą samą firmę, która 20 lat temu stworzyła oryginał, więc mam nadzieję, że jak to się mówi teraz, dowiozą. Sprawdźmy te demko jedno. Jest to może pierwszy z poziomów? Tak mi się wydaje, jeden chyba z pierwszych poziomów. Jako że kangurki KAO zwykle zaczynały się w takich, powiedzmy, neutralnych dla nas biomach.
Nikt nie widział? O, miałem szczęście. Nie chciałbym, żeby to trafiło na Kangutuba.
<laughs> Kangutuba? Okej. No dobra. Sprawdźmy to.
Rany! Gdzie masz resztę?
Prace w toku. Stara mistyczna metoda wędrówka duchów.
Super! Może ja też się kiedyś nauczę.
Może, ale teraz skup się. Znajdź terrora. W razie czego jestem tutaj.
Sprawdźmy, jakie ruchy w ogóle ma ten kangurek. Jest to demko wyszło dzisiaj, nie wiem, czy już mówiłem wcześniej. Jest dostępne na Steamie za darmo. Możecie sobie je wypróbować. Ok, czyli tradycyjny cios rękawicą bokserską. Skok to wiadomo, podwójny skok plus... Ok, uderzenie w ziemię też przeniesione. I uderzenie ogonem. Mhm. Dobra, czyli wszystko jest ze starych gier. No to cóż. Lecimy sprawdzić to. Jak menu wygląda w ogóle? Kontynuuj, przejść do menu głównego. Opcje, ok. Zbieramy jakieś kryształy, zbieramy dukaty i coś jeszcze, co jest na górze, jakieś, jak widzicie, trzy różne znajdźki. Nie wiem, co to jest, sprawdźmy. Może za chwilę się dowiemy. Ops. Demko jest ponoć półgodzinne, więc przejdziemy dzisiaj całe. Myślę, niektóre zniszczalne skrzynie mogą zawierać nieprzyjemną niespodziankę. Okej. Oh shit. Oh shit, here we go again. No i dobra. Ładny ten kangurek. Na niewielki budżet, jak na niewielki budżet, który ma te studio, no bo chyba nic innego nie zrobili niż Kangurka KAO, ale mogę się mylić. No to grafika niezła jest. Nie powiem, że jest źle, bo nie jest, jest dobrze.
Okej, lecimy dalej. <laughs> To jest checkpoint. Zdaje się, że w drugiej części był to checkpoint. Użyj ataku ogonem, by trafiać w przedmioty znajdujące się wyżej niż KAO. Śmierdziel. <laughs> Co jest? Oho! I co to zebrałem? No idea. Nawet nie wiem, co zebrałem. Come on. Dajcie znać w komentarzu, jak zaczęła się wasza podróż z Kangurkiem KAO. Ja grałem we wszystkie trzy części. A gra dzieciństwa. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. No i czy ta data premiery, czyli lato 2022 roku, jest realna, nie? No ale nie wiemy za dużo. Tak naprawdę nie wiemy zbytnio, jaki procent gry jest już ukończony przez twórców. Więc ciężko powiedzieć. O proszę. No nie gadaj, że jak... O proszę, jak w Zeldzie będziemy zdobywać serduszka. I poszerzać pasek życia. Fajnie, fajnie. Tylko nie wiem, czy to nie zrobi z tego kangura takiego crasha, nie? Gdzie zbieraliśmy życia i w pewnym momencie, jak już ktoś bardzo dobrze ogarniał, to miał tych żyć 99. No ale... Dobra, skupmy się na grze. Ropuch. Jakieś finishery tu są chyba. W ogóle te beczki mnie gonią, co jest? Ale akcja. Rozwalimy całą chałupę. Łohoho.
Dobrze się spisałeś.
Wielkie dzięki, trenerze.
Co to za trener?
No dobra, tu są jakieś domki, można to wszystko przeszukiwać, jak się chce. Cyk. I maksować. Wow, o kur... Tego się nie spodziewałem. Nie no, gra... K jak KAO, tak? Dobra. Gra jest na pewno bardziej responsywna niż poprzedniczki, to znaczy gram na padzie i gra się świetnie, naprawdę. Poprzednie części nie były przystosowane jakkolwiek do pada. Chociaż w dwójkę, którą rozdawali chyba 2 lata temu za darmo, czy rok temu na Steamie, ostatnio spróbowałem zagrać na padzie i nie jest źle, ale może to już dlatego, że po latach ją dostosowali jednak do tego pada. Dobra, ja źle idę, słuchajcie. Tu gadu gadu, a ja źle idę. Gdzie teraz? Tutaj. Okej, a to? No proszę. No dobra. I pyk. I cyk dwójeczka. Ups. <gasps> Nie! Czy tu jest sekret? Lubię takie sekrety, ale widzę, że nie tym razem. Nie tym razem, Dragon.
Te rękawice naprawdę pomogły mi spuścić ropuchom łomot. Nie wiem, o co tyle hałasu.
Te rękawice naprawdę pomogły mi spuścić.
To zwykłe rękawice.
Potężny artefakt nazywasz zwykłym? Pluszowa zabawka jest zwykła.
Hej! Nie mieszaj w to pana Bobra! Hej!
Pan Bober?
Co to jest?
<laughs> Nie no, pan Bubr. Chyba.
Nie!
To nie ja!
No wreszcie! Nie mogłyśmy już dłużej słuchać tego nudnego starego pryka!
Więc to prawda! Jesteście zdeprawowane.
Nawet się nie znamy, a ty już nas obrażasz? Może jednak jakoś się dogadamy.
Przepraszam, nie chciałem.
I znów nasze nadzieje zostały rozwiane. Tak szybko. No cóż, jesteśmy wieczne rękawice, a to, co widzisz przed sobą, to wieczny świat.
Okej. Czyli w tej części rękawice gadają, no super. Dobra.
No cóż, co to jest w ogóle to? Aha. Okej, dobra. Czyli jest to coś takiego jak Crash Bandicoot 4, jeśli dobrze rozumuję. I alternatywne światy. Ej, bez kitu, myślałem, że jak tu spadnę, to umrę. Ta woda jest taka śmieszna. Okej. Aha, czyli to jest to odliczanie, dobra. To już wszystko jasne. Cyk. <gasps> Dobra. Leć, leć. Ops. Elegancko.
Kao, gdzie ty byłeś?
No wiesz, przechadzałem się po wiecznym świecie. Gadałem z rękawicami, wiecznymi rękawicami, ściśle rzecz biorąc.
Co? Gadałeś? Twój tata tego nigdy nie robił.
Nie, nie mamy jednego dukatu, ale
Nigdy!
To znaczy, że one chciały rozmawiać właśnie ze mną?
dobra.
Wybrały mnie!
Nie przeceniaj tego. Uważaj z nimi! W wiecznym świecie jesteś sam. Ja nie mogę tam wejść.
Zazdrosny?
A to co? To była jakaś znajdźka. Ciul. Tylko nie tak. O shit. Chyba umarłem. Jeszcze raz, jeszcze raz. Cyk. Dobra. Teraz tu. Lubię platformówki, słuchajcie, więc dla mnie to jest sztos gierka, widzę. Totemy bumerangi. Uderz w kamienną głowę i weź wieczny bumerang do rzucenia. Okej. Chwyć. Jak się tym rzuca? Okej. Po prostu, normalnie. Przyciskiem akcji, tym samym, którego używamy, żeby zadać cios rękawicą. Nie wiem, czy zdążymy. Chciałbym zebrać jeszcze tamte dukaty. Okej. Hops. Dobra, mamy życie. No i tyle. Lecimy dalej. Hops. Ciekawe, co dają te kryształy, czy co to są, diamenty jakieś? Tak podejrzewam, że jakieś umiejętności może lepsze ulepszają, nie wiem.
W dwójce też było coś podobnego właśnie, takiego różowo-fioletowego. Ropuch dystansowy. <laughs> Okej. Najlepsze są te kraby. Atak ogonem! Dobra, lecimy. Ropuch dystansowy! Dobra, czyli jest, jak jest ten duży dukat, to ja go zbierać nie muszę. W sensie zabiorę ten jeden dukat duży i nie muszę tych małych, o to chodzi mi. Nie no, szczerze? Naprawdę fajnie się steruje tym kangurem. Gierka chyba się zapowiada na dość udaną. Ops, ops, ops. Także jeżeli kiedyś graliście poprzednie części i macie jakieś z nimi wspomnienia związane, to chętnie przeczytam wasze komentarze. Co to jest? Okej. Dobra, dostępne w grze w pełnej wersji gry. Ciekawe, co to jest, no. O, shit! Głupia ryba! Ajajaj! Umieram. Nie! Ajajaj. Dobra, jeszcze... No. Oh my god, dragon. Dobra, idę jeszcze raz w tamtą stronę. Spróbuję teraz to przejść, żeby nie wpaść do tego bagna. Dobra, tu jest git. A to już niekoniecznie. Ach, dobra, mam to. A, czyli po prostu jakiś sekret. Cyk. Powiedzmy, że to sekret. Słuchajcie, nie odpuszczę sobie tutaj żadnej rzeczy, więc staramy się zwiedzić całą tą lokalizację. Czy tam lokację. Cyk. A.
Nie wiem, co to są te pergaminy, które zbieramy. Co to daje w ogóle? Może się dowiemy. Okej, czyżby jakaś zagadka? Za wodospadem? O proszę, okej. Good to know. Te skrzynie to są właśnie takie sekrety chyba, nie? Ops. Dobra. To by było na tyle, jeżeli chodzi o wodospad. Jeszcze jedna morda do obicia. <laughs> No i z buta wjeżdżam. Naprawdę, Kangurek KAO to już powoli taka zapomniana seria. 15 lat chyba nie było nowej gry. Więc to jest też szansa dla młodych pokoleń na odkrycie tej gry w ogóle, nie? Czy coś... Okej, właśnie chciałem spytać, czy coś się z tym da zrobić. Niekoniecznie chodziło mi o rozwalenie tego, ale okej. Tu jest życie. Aha. Nice. Okej, co nas tutaj czeka? Ogniopluj, kolejny... Jesus. Kolejny przeciwnik, ogniopluj, czyli ta ryba chyba. Tak się nazywa. Co to jest za kocioł? Jakiś kociołek. Dobra, lecimy dalej. Cyk. Okej, jak tu przejść? Aha, w ten sposób. Czyżby to też było... No niestety, zablokowane do czasu wyjścia pełnej wersji. Ale sam jestem ciekawy, co to jest. Co to jest, proszę państwa.
Co to jest za rzecz? Jakiś alternatywny świat czy coś. No i dobra. Co to jest? Okej. Wróciły przyciski. Okej, kolejna część serca. Widzę, że szczerze są tutaj pomysły zaczerpnięte zarówno z Mario, jak na przykład właśnie te dukaty, które się pojawiają. Tam były w Mario Odyssey były takie nie tyle dukaty, co nutki, które się zbierało. Tutaj mamy właśnie dukaty, które się pojawiają, a więc mamy pomysł z Mario, pomysł z Zeldy z tymi sercami, które zbieramy i dzięki temu ulepszamy swoje życie. No i różnych innych platformówek, typu na przykład Crash Bandicoot, w których były misje ucieczek. Ciekawe, czy tutaj też będą. W drugiej części Kangurka KAO były takie misje. Uciekaliśmy przed niedźwiedziem na przykład. Dobra, o co tu chodzi? Okej, dobra. Czyżby to znowu był jakiś secret? Teraz sprawdzimy, nie? Cyk. Aha, jest. KO. Knockout. <laughs> Dobra, mamy te wszystkie literki. Co teraz? Chyba przed siebie lecimy. A to co? Aha, okej. No to układamy. Tak. I tak. Nice. Duży ten poziom. Ciekawe, czy wszystkie będą takie. Czy tylko wybrali taki pokazowy.
Kurczę, dobrze ta gra wygląda i działa też bardzo dobrze. Też myślę, że nie wiem jak wy, ja sądzę, że z platformówkami, może się nie znam, ale z platformówkami jest chyba łatwiej, bo każdy oddzielny poziom łatwiej jest zbalansować. Nie ma problemu takich z wydajnością, <clears throat> z optymalizacją po prostu. Okej. Żabi bar, czy co to jest? Cel poziomu, portal nory terrora. Cyk, elegancko. Je. Co tu się dzieje? Wow, dobra. Chyba mam wrażenie, że za każdym razem, kiedy dotknę tego bagna, to mam jedną szansę na odratowanie się, ale nie wiem, czy dobrze rozumuję. Cyk. Okej. O właśnie, widzicie? Tak jakbym miał jedną szansę. Walt. Co to jest jakiś Walter White? <laughs> Okej. No dobra. Czyli możemy otworzyć wejście, tak? Do nory terrora. Czyżby tu był jeszcze boss na koniec? Fajnie. Jaka rybcia. Dobra. To cóż. Lecimy dalej. No okej. Jakieś butle wina. Najprawdopodobniej. Ile mamy w ogóle tego? 967 dukatów. No może nie zebraliśmy wszystko. Może nie zebraliśmy wszystkiego, ale sporo rzeczy. Myślę, że to będzie gdzieś koniec chyba tego poziomu.
Poziom zaliczony. Czas ukończenia 24 minuty. To całkiem, całkiem szybko nam poszło. Myślałem, że dłużej to zajmie. No i cóż, kontynuuj. I to tyle, kochani. Z tego, co widzicie, cały poziom ukończyliśmy. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się podobało. Zostawcie lajka, subskrypcję, a przede wszystkim napiszcie w komentarzu właśnie, jakie wy macie wspomnienia w ogóle z całą serią Kangurka KAO. No i cóż, widzimy się w przyszłości. Trzymajcie się, na razie. Hej.